Witam wszystkich na kanale Kropla. W internecie znalazłem ciekawy przepis na nalewkę bakaliową z suszonych moreli oraz rodzynek. Przepis ten zmodyfikuję i dodam świeże śliwki. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Śliwki oraz suszone owoce muszą być dokładnie umyte i wysuszone. Najpierw usuwamy pestki ze śliwek. Następnie wsypujemy owoce do słoika i zalewamy spirytusem. Szczelnie zamykamy słoik i potrząsamy nim, by wszystko dokładnie się wymieszało. Nalewkę odstawiamy na 2 tygodnie w ciemne miejsce oraz nie zapominajmy co najmniej raz w 2 dni wstrząsać zawartość słoika. Minęło 2 tygodnie, naleweczka jest już gotowa, więc musimy ją przefiltrować. Aby całkowicie pozbyć się fusów, nalewkę dodatkowo przefiltruję przez watę. Następnie robimy syrop z 30 gr cukru oraz 30 ml wody. Wlewamy najpierw syrop, następnie nalewkę. Nalewkę odstawiamy w ciemne miejsce na 30 dni na dojrzewanie. I następnie spróbujemy, co nam wyszło. Witam na degustacji nalewki na rodzynkach, czarnych morelach oraz śliwkach. Nalewka stała w ciemnym miejscu przez cały miesiąc i prosi się o degustację.
Zacznę jak zawsze od koloru. Ładny, bogaty, brązowo-czerwony kolor. Dodatkowo można zauważyć delikatny fioletowy odcień. Zapach. No, jest harmonia, tak. Myślałem, że któryś ze składników będzie bardziej wybijać się, ale wszystko ładnie się skomponowało. W sumie, gdybym nie wiedział, z czego ta nalewka została zrobiona, raczej nie potrafiłbym określić, jakich składników użyto do produkcji. Muszę od razu powiedzieć, że czarne morele są o wiele słodsze niż zwykłe, więc mogą pojawiać się pewne różnice. Dobra, to spróbujmy. Jest mocna. Czuć te 45%, lecz smak jest łagodny. Myślę, że picie tej nalewki jako shot jest bezsensowne, bo po pierwsze jest dość gęsta, po drugie jest na tyle wyrafinowana, że warto się nią delektować. Co do składników. Od razu poczułem rodzynki, następnie morele. Przy czym cały czas gdzieś czuję śliwkę. Smak, podobnie jak i zapach, jest na tyle zmieszany, że ciężko o nim cokolwiek powiedzieć. Wszystko naprawdę bardzo dobrze się połączyło. Smak jest niepowtarzalny, jednolity, zharmonizowany. Cukru jest akurat, ale nie dużo. Więc w sumie śmiało mogę nazwać daną nalewkę ratafią. Podsumowując, jest to nalewka dla ludzi, co lubią bakalia oraz mocne i zarazem słodkie trunki. Mi się bardzo spodobała. Na pewno będę sięgał po nią po, załóżmy, obfitej piątkowej kolacji. Dziękuję wszystkim za uwagę. By być na bieżąco, zapraszam do subskrypcji oraz polubienia mojego wideo. Do zobaczenia.